Witaj na kanale Testy i Recenzje. Dzisiaj zaprezentuję Wam miernik dwutlenku węgla z pomiarem temperatury i wilgotności powietrza. Zapraszam. W pudełku znajdował się detektor, instrukcja obsługi i kabel U S B typu C. Miernik ten kupiłem w cenie trzydziestu pięciu złotych, drugie tyle to przesyłka, w stu procentach produkcja chińska i kilka takich inf- informacji, jak to w ogóle działa. Jest to detektor powietrza, który wykorzystuje czujniki półprzewodnikowe o wysokiej dokładności i stabilnej wydajności pracy. Fajny, czytelny wyświetlacz, na którym wszystko wyraźnie widać. Urządzenie trzy w jednym mierzy dwutlenek węgla, temperaturę otoczenia i wilgotność powietrza w czasie rzeczywistym. W tym teście urządzenie wystawiłem na dwór przy temperaturze bliskiej zera. Spadło z dwudziestu czterech do sześciu, bardzo wolno to spadało. No, na sześciu stopniach przerwałem test. Zakres pomiaru od czterystu do pięciu tysięcy P P M, duży wyświetlacz L C D, czterokolorowy wzór koła, różne kolory czcionek wyświetlają inną jakość powietrza. Zielony od zera do siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć P P M, jasnozielony od ośmiuset do tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć P P M, pomarańczowy od tysiąc dwieście do tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć P P M i czerwony od tysiąca sześciuset do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć P P M. Produkt nie wymaga kalibracji, można go przetestować po uruchomieniu i dokładnie wykrywa dwutlenek węgla. Urządzenie to posiada akumulator tysiąc dwieście miliamperogodzin, który powinien zapewniać długi czas pracy. Posiada setki otworów wentylacyjnych na obudowie, które przyspieszają konwekcję między powietrzem a urządzeniem, zapewniając w ten sposób skuteczną detekcję. Te otwory także zapewniają, no, chłodzenie się u urządzenia. Detektor ten kupiłem głównie do domu, do pokoju, w którym się, y, uży-, przebywa najczęściej, czyli sypialni. Tutaj już zrobiłem skraj-, test skrajności, czyli chuchanie, dmuchanie na to urządzenie, bo jak wiadomo, każdy człowiek, każda istota żyjąca, czy urządzenia elektroniczne, elektryczne, y, no, wydzielają dwutlenek węgla. Czy to urządzenie działa? Nie wiem, nie jestem do końca przekonany. Jak sobie spokojnie siedziałem w pokoju, zamkniętym pokoju i oddychałem, no i sam, em, to na wyświetlaczu po-, było, to na wyświetlaczu była wartość w przedziale no czterysta osiemdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt na spokojnie. Jak już było więcej osób, czyli dwie lub trzy, wzrastało siedemset do tysiąca, nawet stu, tak. Jak włączę telewizor, jeszcze wzrosło. E, dlatego no, powinno się wietrzyć mieszkania, domy, a na pewno sypialnie.
Świeżym powietrzem, taki nawet zimowym, tak, zimową porą prze, prze, niech przewieje taki pokój powiedzmy na pięć dziesięć minut i już jakość powietrza będzie o wiele, wiele czystsza, przez co nam da to na pewno korzyść w wysypianiu się i nie będzie nas bolała głowa. Co do wad tego urządzenia, to żeby to działało, to musi być to włączone, musi wyświetlacz świecić, przez co na pewno szybciej zużywa się akumulator i dość mocno świeci ten wyświetlacz i chyba przeszkadza. Yy, niestety nie działa. Jak wyłączę go, no wyświetlacz, tak, wyłączę, nie działa to urządzenie, to nie może ostrzec przed no, wysokim dwutlenkiem węgla. To jak to ma nas uchronić przed, no, przed, przed zgonem, tak? Jeśli wyłączone nie działa, a jak włączymy, to kilka godzin i się rozładowuje urządzenie. Wychodzi na to, że urządzenie musi być non-stop podłączone do prądu. Zasilacz i kabelek U S B i non-stop musi się to grzać. Także no duża, duża wada. Nie polecam kupować tej zabawki, lepiej coś sprawdzonego, a będziemy bezpieczni.